Cześć moi mili, z tej strony Mrkrzemyk i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I lecimy sobie znowu seryjką na Kolonię tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Dzisiaj akcja żniwa, jak sami widzicie. Bez przedłużania. Bierzemy się za akcję, tylko sobie dźwięki podgłośnie, czekajcie. O, no, słychać mnie dobrze, mikrofon, tylko jeszcze luknę, czy mnie dobrze słychać. Dobra. Dźwięki jest wszystko dobrze. No, dzisiaj sobie lecimy yy, ze żniwami. Troszkę sobie wjadę na moje pale, pole, może się nic nie stanie. Ciasne troszkę tutaj wjazdy mam, mamy. Sąsiad się nie zgodzi, żeby troszeczkę powiększyć, no ale co? Kosztem jego, no to co się będziemy? Dobra, tu jakoś na drogę wyjedziemy, by tego nie przestawić. I w dzisiejszym odcineczku lecimy sobie ze żniwa. Z żniwa chyba o, owsa, z tego co pamiętam. Jest jakiś słupek? Ta, to jest słupek, trzeba uważać. Dobra. Lecimy zaraz przywiozę przyczepki, bo jeszcze przy-, przyczepka jest na gospodarstwie. No, myślałem, że zarysujesz. Dobra, my jedziemy. Pole bardzo fajne sobie wybrałem, takie klimatyczne, dosyć długie i dosyć takie z górką. Więc zapraszam. Zapraszam Was tak także serdecznie na moje vlogi, na które ostatnio zacząłem nagrywać. Już jeden wleciał, może dwa, nie wiem kiedy, kiedy te, jak, jakim kolejnością będę to wrzucał. Więc zapraszam, doglądajcie. Troszeczkę nie wyszło pod ust-, pod względem ustawienia kamery na głowie, bo jeszcze się uczę, jeszcze dajcie mi czasu, przyzwyczaić się do tego muszę, ale w miarę z czasem pieniądze przyjdą, będą lepsze kamerki, będą większy obszar nagrywać, to już będzie co innego. A na razie mamy to, co mamy, od czegoś trzeba zacząć. Ciekawe, czy dzisiaj to pole zdążymy na odcineczku skosić, zobaczymy, jak nie, to trudno. My sobie lecimy, a wy możecie tam zasubskrybować kanał, zalajkować, liczymy po trzy tysiące, może dziesięć tysięcy do końca tego roczku się nam uda, bo i więcej. To zależy tylko od was, bo YouTube coś ostatnio mało mnie promuje, nie chce mnie na live'ach ostatnio jakoś tak promować, widzę. Jakoś tak nie udostępnia tych moich live'ów, nie wiem co się dzieje z tym YouTube'em, ale to nic, ważne, że odcinki się przyjmują. Z tego jestem zadowolony, wszystko się ładnie nagrywa, widzę. I co ja mogę wam powiedzieć? Nic, no, lecimy, ładny klimacik, góreczki. Troszkę się odejmiemy z kamerą, o, będziemy więcej widzieć. To jest to, czego mi potrzeba. Czekam już na żniwa, żniwa w realu, na pewno będę nagrywał. Sianokosy na pewno, jakieś tam ujęcia, wiecie co robię. Coś, coś będziemy robić na pewno. Może nie będzie to takie stricte jak Joker, czy tam, nie wiem, Mafia Solec, czy Jarek Garek. Będzie troszeczkę inaczej, w innym stylu. Czy tam Sławiak mówi, czy tam inni youtuberzy, Perkins nie. Ale się będę starał coś podobnie. Jak się będę odważał, będę nagrywał jakieś głupoty nieraz, jakieś takie garażowe warsztaty, no ale to zobaczymy z czasem, nie? Na razie nam się nie śpieszy. Damy radę pomalutku. Może kiedy, jak się ta kwarantanna skończy, pójdziemy gdzieś tam po okolicy, rozejrzymy się, jak to wszystko tam kwitnie ładnie. Ale na razie nie ma co.
Trzeba robić i nagrywać to, co się może i co, co się ma. Bo co zrobimy, jak kwarantanna mówi zostań w domu, to siedzimy w domu, nie? Zadanie zróbmy, zróbmy to, wyjdźmy na gospodarkę, poróbmy i tyle, wróćmy się. Jak iść nie wolno, to co zrobimy? Dobra, nie gadajmy o tym. Jesteśmy w grze, w farmingu. Trzeba coś porobić. Może chyba nagram dwa odcinki ze żniw, może jakieś kukurydze jeszcze, kto wie. Czekaj, mogę sobie tę ulicę, to co będę przecież. Nic nie jedzie, to szybko przejdziemy na drugą stronę. Troszkę jadę pod prąd, można powiedzieć, bo rura będzie na zboże, ale to się obrócimy, to nie ma żadnego problemu. To mi w niczym nie przeszkadza. Na razie testujemy, czy nasz New Holland da sobie radę. A najwyżej puścimy komputer, czy tam pracownika, jak to się mówi, i pojedziemy sobie po, po nasze przyczepki, jedną przyczepkę przywieziemy. Nie chwycę gałęzi? No tak na styki, troszkę tam gałązka się powykrzywia, ale na szczęście nie porywa nic za bardzo. I tak, już powinna być dużo lepsza jakość na YouTubie, już wiem czemu to poszło. To widziałem z tego co szło, to od ile ważył plik, tak ten YouTube to renderował w miarę. Dlatego takie piksele były na odcinkach. Bo co z tego, że ja miałem ładnej jakości na komputerze, jak na YouTubie były takie piksele, że tego oglądać nie dało, za co was serdecznie przepraszam, teraz to już w miarę powinienem ogarnąć. A jak nie, to będę wrzucał po prostu odcinek trzynaście czternaście godzin, żeby była jak najlepsza jakość, będzie więcej ważył, no ale cóż no zrobić. To jest hobby, YouTube, YouTube, a bardziej vlogi. Bo to tak nagrywam, żeby wiecie, czasu sobie zabić, czasem się nudzę, ale to, to też takie. Czasem sobie idziesz zagrać i sobie tylko tak nagrasz, o tak cyk, nie? Więc to zobaczymy. A jak wiecie czemu to może się jeszcze psuć taka jakość na YouTubie, to piszcie. Na pewno przeczytam. Przetest, przetestuję ten temat. Przekartkuję go. Bo no nie ukrywam, że to troszkę denerwuje, jak na komputerze masz po renderowaniu dobrą jakość, a na YouTube jest taka masakryczna. Mam nadzieję, że to już odkryłem, czym to jest problem. Zobaczymy. <clears throat> Pewnie odcinek zobaczycie jakiś w niedzielę. Znaczy w niedzielę to nie widzieliście vloga, chociaż wiem, no pewnie vloga zobaczycie o dziewiątej rano. Ale to nie ma, nie ma co się bać, spokojnie. My damy radę. Gdyby był tylko lepszy internet, to byście kurde vlogi mieli nawet dwa razy, albo odcinki dwa razy w tygodniu. To wszystko kwestia z internetu. Bo przez ten internet, co ja mam, tam prędkość wysyłania dwa megabajty, no nie chce mi się tego wstawiać czasami. Tam przez noc czy nie, no ale wiecie, no nie chce się aż. To jeszcze zmontować, to jakąś miniaturkę zrobić, czasem fajną, czasem brzydka wyjdzie, czasem trzeba pobawić się, powrócić, czasem coś się nie zapisze, coś, coś się zepsuje i wiecie jak to wygląda. Dobra, to wszystko nagrywane. Mam nadzieję, że kamerka jest dobrze ustawiona. Chociaż mogę sobie troszeczkę w dół dziabnąć. O.
Fajnie, że mi kombajn sam jechał, dobra. O, teraz będzie w miarę dobrze, nie, nie musi być moich słuchawek widać, będzie, że jestem ja i goła widoczna. Mamy pięćdziesiąt procent, no to tutaj to jest super, to tak trzeba go ominąć, auta nie jadą, nie widzę. No, powiedzmy, że go ominąłem, powiedzmy. Nie ma kolizji, to jest przynajmniej tyle. Fajna ta mapa kolonia, tak żeby sobie zagrać samemu albo z widzami, to jest na razie dobrze. I nie wiem, nie wiem, co wam więcej mówić. Aha, pytaliście mnie, kiedy odcinki z widzami, kiedy live z widzami. Na razie nie wiem, nie mam czasu modów wstawić tak samo. Jest trochę tych modów, nie chce mi się za bardzo wstawiać, póki, bo robię troszkę inne rzeczy. Wiecie, do piętnastej, do, no tak czasem w przerwach po godzince, po dwie mam wolne, ale tak to trzeba uczyć, trzeba zadania odsyłać nauczycielom, to nie jest takie fajne. Wolałem już do szkoły chodzić. Mam nadzieję, że przetestujemy, przeżyjemy ten temat w miarę jakoś. Do świąt, po świętach jeszcze tam nie chwilę posiedzimy w domach i wrócimy do szkoły. Bo nie ukrywam, nie ma to jak się w szkole uczyć. W domu to się nie chce. Zwłaszcza teraz, jak się ciepło robi, to się każdy na pole chciał wybrać, nie? Tak to jest z tym wszystkim, nic na to nie poradzimy. Dobra, fajnie to wygląda taki klimacik. Pod tym słupem, no dosyć fajnie, mi się podoba. Fajny teren, ciekawy jest, nie jest, że jest taki jeden płaski, tylko jest w miarę pagórko, pagórkowaty, jak to się mówi. Dobra, mamy prawie osiem minut odcinka, to nam nie przeszkadza. Jedziemy sobie dalej z tym tutaj, yy, no, tym owsem lecimy. Nie skończymy chyba dzisiaj pola, nie ma co przedłużać, tak do piętnastej będę nagrywał te odcinki, bo i tak widzę, że średni, średni czas oglądania to tak pięć minut, więc nie ma co. Ja wiem, że tak wszyscy tak kartkują po troszkę, co się tam dzieje. Nie, nie wszystko może być aż tak ciekawe, no ale no wiecie. Sam tak czasem oglądam jakieś filmy, więc to nie ma różnicy. Każdy mnie rozumie, każdego też rozumiem. Wiele tam przynajmniej troszeczkę byście pooglądali, popisali i najważniejsze dawali te łapeczki, subskrybowali, bo to jest najważniejsze, żeby nam się ten kanał rozwinął. Rok temu fajnie byśmy poszli, bo wbiliśmy dwa tysiące subskrypcji, w tym roku chcę jeszcze bardziej, vlogami to chcę urozmaicić, żeby te suby poszły do góry. Tych wyświetleń było jak najwięcej, chociaż tak już robicie progres, bo od dwudziestu trzydziestu wyświetleń są już te sto, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, dwieście albo i więcej. Zależy jaki materiał, jak się przyjmie i co nagram, co opowiem, albo z kim nagram. Będę chciał próbować, szczerze mówiąc, nagrać, tu jest zaskoczenie, będę pisał do youtuberów większych, czy zgodzą się na jakieś tam odcinki nagrać. Bo ja rozumiem, że tam czasem czasu nie mają czy coś, ale będę się starał jakieś tam odcinki nagrywać z gośćmi, takie żebyście wy mieli zaskoczenie, oni, żeby to wiecie, tak się fajnie wkręcić.
Bo nieraz, ja tam mam w planach, więcej wam nie powiem, ale no, będę się starał coś tam ponagrywać, żebyście zobaczyli. Nie może nie tylko z farminga, ale też z innych gier się postaram zaprosić innych youtuberów. Czemu nie? Przecież to, że jestem mniejszym youtuberem, to nie znaczy, że nie wiem, będę żerował na nich. Po prostu chcę mieć inne odcinki, chcę mieć, żeby była ta oglądalność różna, różni widzowie przyszli. I wiecie, jak to jest, bo ten YouTube ostatnio, nie wiem, nie chce promować tych kanałów mniejszych, czy jakich, że do tego koronawirusa zamiast YouTube bardziej promować tych wszystkich twórców, bo wszyscy siedzą w domach, to YouTube właśnie ograniczył te, to promowanie, żeby nie siedzieli tutaj przed komputerami, co mnie dziwi trochę, bo co mają ludzie robić, jak jest, mają siedzieć tylko w domu? No ale co my zrobimy? Nic nie zrobimy. Tak nam narzuca YouTube i tak musi to widocznie być. W lustereczkach wszystko ładnie widać z tego, co widzę. No, jakoś lusterko czarne chyba się pękło i nie widać. I teraz tu wszystkie cztery widać, tak? Teraz no widać wszystkie cztery, no ale nic, dobra, rura wyciągnięta. Yy, puszczę pracownika, dobra, dostał laga. Ja się tepnę do tego, bo jest w miarę szybki traktor. Przyczepa już stoi, jest troszkę burdel, jest troszkę nieumyty. Mamy kerszer w ogóle? To żebym go szybko przemył. Yy, gdzie mam kerszer? Czekajcie, czekajcie. Gdzieś tu miałem kerszer z tego co pamiętam. Albo nie mam kerszera? Ty, no ja sam nie wiem, czekajcie, aż zobaczę. Mam kerszer czy nie mam kerszera? Ker-, karszera? Ty, nie ma kerszera. No to zakupimy go później. Dobra, to na razie nie ma co. Myślałem, że kupiłem kiedyś kerszera. Pojedziemy tędy i tam wjedziemy po przyczepkę. Przyczepka już tu stoi przygotowana. No, oczywiście wyskoczył błąd, bo, bo nagrywam innym, na innym koncie niż na, niż na którym kupiłem. Musicie mi to wybaczyć, no ale no, damy radę. Dobra, ty jedź, a my, my dobrze, czekaj, my jedziemy w pole tutaj w dół, będziemy jechać, dobra. Nic nie jedzie, czysto. No to rura, lecimy. Napędy rozłączone, możemy ciachać troszkę. Wysypiemy, pozbieramy. Przyczepa jest duża, to się mam nadzieję to całe zboże zmieści. Powiedzcie, czy jadę dalej, po prostu dalej jadę prosto. Nawet nie popatrzyłem, a jak wypadku nie spowoduje, to jest dobrze. Tu jedziemy dobrze pod górkę, no. Dojeżdżamy, o, auto zwa-, auto zwalnia, co ono robi? Widzi, że kombajn jedzie może do tego. Dobra. Oddaj mi tego bizona. Tam bizona, czy tam nie bizona. I ja rurę sobie już rozłożę, troszkę sobie podjadę, bo nie wiem, czemu on mi to wyłączył.
Dobra, to jest komputer, tego nie ogarniecie. Wycofajmy, nie wiem, za bardzo nic nie widzę. Słabe lusterka są w tym. Dobra, no mówiłem, to jest owiec, dobrze mówiłem. Wysypiemy go, zobaczymy, jak się w ogóle sypie. Worków nie ma, bo chciałbym do takich worków posypać czasem. Tekstura fajna, fajnie sypie, ładnie. No, tam bym mógł, mógł tak troszeczkę zaokrąglić, nie wiem, czy nie widać moich palca, tak, tak mogli tam troszeczkę to zaokrąglić. Ale nie, nie miejmy pretensji do farminga. Teraz będzie ten przestój tych trzech lat, mam nadzieję, że farming się postara z jakimiś glebami, zaskoczy nam czymś porządnym. No już koguty załączył? Niepotrzebne są koguty, wyłącz mi je. W polu jesteśmy, koguty są niepotrzebne. Koguty, jak tylko dobrze wiemy, to na ulicy z, z wystającym towarem albo ciężkim. Dobra. Opuść i orka. To tylko na ulicy nie nasypać sobie, bo to będzie przesrane. Dobra, nie nasypiemy, nie nasypaliśmy. No i gitara, no. I my sobie tutaj tak pokosimy troszeczkę inny odcineczek, bo żniwa takiego jeszcze czegoś chyba nie było na kanale, na takich prostych polach. Nie pogadaliśmy sobie tak jeszcze fajnie. Były odcinki ze żniwem, to nie raz, nie raz, nie dwa. Były z polskiej wsi, z kimś tam nagrywane, samemu nagrywane, ale chyba nie w takim klimacie spokojnym, ładnym. Z takim terenem, nie z takim kombajnem, takim traktorkiem z przyczepką. Fajnie to, mam nadzieję, będzie wyglądać. Ale co i jak, to tam, wiecie, w przyszłości się dowiecie. Tu jest chyba jęczmień, z tego co widzę, w takiej dalekiej teksturze, takie złociste dosyć. To sobie może na, na live skończymy, nie wiem, zobaczymy, szczerze mówiąc. I ja nie wiem już co mam mówić tak za bardzo, nie wiem, ale też cicho nie chcę siedzieć, żebyście nie, żeby wiecie, nie było za cichutko, nie zamulać. Pop Radio F M, no co, posłuchamy sobie. Ja gdzieś tam na lewej słuchawce słyszę, więc jak tam praw autorskich nie wyrąbię, to może będzie, chociaż nie chcę praw autorskich wyrąbało, chcę, żeby coś tam ten odcinek troszeczkę zarobił, to przynajmniej to kilka złotych. Jakieś tam znowu milionów nie zarobią, ale no zawsze jakieś tam złotówki, dwa, dwa, trzy złote. Z tego co wiem, to na film mam chyba trzy czy pięćdziesiąt zarabiam za film. Nie jest dużo, nie jest mało. Dzięki wam może będzie więcej, jak dacie subika. I tak, no to nie jest stricte kurde kanał i nie wiem jak to powiedzieć, yy, kanał to nie jest stricte jakiś do daily vlogów, czy tam jakichś tam vlogów z życia, to jest bardziej na kanale, na gry. Nie będę tego robił, nie będę robił drugiego jakby kanału na same gry, czy na same vlogi, nie ma potrzeby. Chcę to wszystko na jednym utrzymywać, bez mniej roboty, niż na dwa kanały utrzymywać, lecieć. Nie, nie ma za bardzo potrzeby.
Bo przecież po co nam dwa kanały, jak możemy jeden porządnie zrobić? A ja tam jakoś tak nie jestem, żeby mieć te dwa przyciski subskrypcji, czy tam jeden, czy tam dziesięć. Nie będzie, też będzie dobrze, żeby mam przynajmniej widzów. Fajne grono, żeby się uzbierało i byli aktywni widzowie. Żeby szło pogadać, porozmawiać. Wiecie jak to jest. Dobra, my się nie będziemy wracać, to jest dosyć fajna góreczka. Zahamujmy, popatrzmy jak się ładnie ubrudził. To tyle w tym odcinku, dziękuję wam za uwagę, za oglądanie. Jeszcze raz łapeczkę zostawcie, subskrypcję, czerwony przycisk ma się pewnie wyświetlić, albo się nie wyświetli, nie wiem, czy będę jakoś tak montował dokładnie. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pa, pa!